Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Już z Polski, aczkolwiek słońca nam nie brak. A słowo dzisiejsze, którym się modlę, to pociągnie. Słowo może nie jest najpiękniejsze, jak cię mogę, w zależności w jakim kontekście, ale może się różnie kojarzyć na przykład z przeciąganiem liny, z jakimś mocowaniem <tuszy> tu zupełnie w innym. W innym kontekście. Pan Jezus mówi o tym, że nikt nie może przyjść do niego, jeśli nie pociągnie go ojciec. Kiedy zerknąłem do tekstu greckiego, to okazało się, że jak to czasem bywa, tłumacze mieli ogromny problem z przetłumaczeniem tego oryginalnego słowa, które brzmi pros, ponieważ on oznacza jakąś korzyść, Oznacza pójście w kierunku, czy znalezienie się w pobliżu kogoś. To mi daje jedno do, do zrozumienia, że przyjście do Jezusa wiąże się z pewną korzyścią, którą, która jest owocem działania Ojca. Czyli znowu to, co nieraz mówimy sobie w jednym słowie o tej inicjatywie Boga że to Bóg ma pierwszą inicjatywę, że to y, nie nasz pomysł, że się modlimy, nie nasz pomysł, że pełnimy uczynki miłosierdzia, nie nasz, pomysł, że, nie nasz pomysł, że się zbliżamy do Jezusa, że jesteśmy wierni powołaniu, że nie wiem, unikamy grzechu, to nie nasze wysiłki, nasz pomysł. Inicjatywa zawsze jest po stronie Boga. I właśnie tutaj w tym tekście wychodzi to bardzo mocno. Nasze zbliżenie się do Jezusa jest wynikiem korzyści, którą dał nam Ojciec, którą nam uczynił Ojciec, czyli po prostu jest owocem Jego łaski, działanie Jego łaski. To właśnie ta korzyść, czyli ta łaska, którą otrzymujemy, pozwala nam iść w kierunku Jezusa, potrafi pozwala nam być z Jezusem, żyć z Jezusem i to jest przecudowne. To jest po prostu dar Ojca. Niech nas więc szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syni duch święty. Amen. I obyśmy jak najwięcej tych korzyści w tym czasie paschalnym czerpali. A jako poskryptum, to jeszcze chciałbym Was bardzo, bardzo serdecznie zaprosić na najbliższe spotkanie z, z cyklu Projekt Abba. To już szóste. W przyszłą środę zaczynamy w Kościele Stadnickim. Najświętszego serca Pana Jezusa. Już bez żadnych ograniczeń, bez żadnych Pandemii. Przyjeżdżajcie, kto nie może, to oczywiście transmisja live, czy to na YouTube, czy w radio. Ale już za tydzień 18. Kolejna odsłona projektu Abba w stadnikach.